Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo gorąco witam w trzecim odcinku naszych spotkań ze świętymi aniołami w tajemnicach Adwentu i Bożego Narodzenia. Wciąż jesteśmy w Ewangelii świętego Mateusza. Przypomnę, że święta rodzina musi emigrować, wyjechać do Egiptu na czas nieokreślony. Powodem jest złość Heroda i to, czego się dopuścił. Chciał zabić wszystkie nowonarodzone dzieci w Betlejem. A zatem Józef, Maryja i Jezus są w Egipcie. Pewnie nie czuli się tam zbyt dobrze. Obczyzna to obczyzna, a ojczyzna to ojczyzna. I oto święty Józef ma kolejny anielski sen. To był dobry sen. Posłuchajmy, co pisze święty Mateusz. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie. Rzekł: wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhają na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Pochylmy się krótko nad tym tekstem. Herod umiera. Czy święty Józef o tym wiedział? Nie wiemy, ale teraz na pewno już wie. Powiadomił go anioł. Aniołów często nazywamy listonoszami, kurierami. Oni przekazują ważne wiadomości od Pana Boga. Z jednej strony nas ostrzegają przed złem, ale z drugiej zapraszają, aby wejść w przestrzeń, w krainę, w sferę błogosławieństwa. I oto to słyszy święty Józef. Wracaj do ziemi Izraela, już jest bezpiecznie. Umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. Wracaj, bo bezpieczne będzie dziecię. I znowu w centrum tej sceny jest dziecko, dzieciątko Jezus. Anioł powtarza tą samą kolejność, co we wcześniejszym objawieniu. Wstań, weź dziecię i jego matkę.
Tu nie ma powiedziane weź jego matkę i dziecię. Weź dziecię i jego matkę. I potem powtarza Mateusz to, co uczynił Józef. A Józef wstał, wziął dziecię i jego matkę. To zdumiewa, że ta kolejność jest nieustannie podtrzymywana. Jezus jest w centrum. On jest najważniejszy, ale dziecko potrzebuje matki. Dlatego Maryja towarzyszy Chrystusowi od poczęcia, potem od narodzenia, w czasie ucieczki, w czasie okresu dojrzewania. Jest z nim aż do trzydziestego roku życia i jest przy jego śmierci. Weź dziecię i jego matkę. Jakie wnioski płyną z tej sceny? Józef kolejny raz widzi anioła, kolejny raz go słyszy i kolejny raz posłusznie wykonuje jego polecenie. Wstał, wziął dziecię, wrócił do ziemi Izraela. Trzy czasowniki. Oto konkretna postawa człowieka wiary. Nie filozofuje, nie racjonalizuje. Skoro to powiedział Bóg przez anioła, na pewno ma rację. I to jest trzeci moment, kiedy anioł mówi do Józefa we śnie. Dwa pierwsze na pewno nauczyły świętego Józefa, że warto słuchać anioła. Warto, bo na tym się dobrze wychodzi, bo to jest słowo samego Boga, to jest posłaniec od Pana. Pan Bóg także doskonali naszą wiarę. My tęsknimy za objawieniami, widzeniami, zazdrościmy wizjonerom, mistykom, ale na naszych drogach też są aniołowie. Niekoniecznie musimy ich widzieć, ale troszczą się o nasze życie, to doczesne i to wieczne. Święty Józefie, Ty wykonałeś posłusznie polecenia anioła. Wyproś nam łaskę dostrzegania obecności aniołów w naszym życiu. Spraw, abyśmy byli im posłuszni. Wspomagaj nas na drogach wzrostu w zaufaniu. Módl się za nami.
Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Was i waszych bliskich niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Któż jak Bóg?